Co tam, kochane?
No u mnie bosko.
Tak?
1,5 miliona odtworzeń, wiesz, odcinek za odcinkiem, goście, wiesz, Honey wpada niedługo.
Tak? Super.
Kojarzysz?
Kto?
Honey. Taka piosenkareczka. Dupy nie urywa, ale ładnie wygląda.
Szafiarka? <laughs> Fashionistka.
Szafiarko, blogerka, tak. Fashionistka, tak pisze coś, a podobno też dodatkowo śpiewa.
Słyszałam. Znaczy piosenek nie słyszałam, ale bloga czytam.
A pisze, a nawet chyba błędy tam robi, czy nie?
Robi?
A sprawdza w Wordzie sobie, czy nie?
Nie. Ale później jak ludzie piszą komentarze, że robi, to szybko poprawia.
A, czyli...
No.
Okej, a usuwa tych ludzi też, czy nie?
Komentarz tak.
Usuwa. <laughs> Czyli to poprawia i usuwa.
Tak, dokładnie. Mhm. No żeby wstydu nie było, że zrobiła błąd, żeby ludzie się nie dowiedzieli, że zrobiła. <laughs> Nie, nie możesz mnie rozśmieszyć, bo jak ja się śmieję, to mam straszną twarz, wyglądam jak Shrek. Naprawdę, dlatego zasłaniam cały czas twarz.
Dobra, może zacznijmy. Cześć Honey, dzień dobry.
Cześć.
Jak praca nad drugą płytą? W przyszłym roku miała być premiera. Ma być w styczniu.
No tak, w styczniu.
Co uważasz za swój największy sukces? Oprócz tego jakby, że jesteś w kawalerce.
Z perspektywy czasu jest mi ciężko stwierdzić tak naprawdę. Ja wiem, że jeszcze na ten swój największy sukces muszę zapracować i cały czas pracuję. Ja robię to, co kocham, ja akceptuję to, co dał mi los i po prostu z tego korzystam.
Co cię zaskoczyło w showbiznesie?
Bardzo zadziwia mnie to, przykładowo, jak media potrafią niszczyć niektóre osoby.
Które osoby według ciebie są niszczone przez media?
Na przykład Ilona Felicjańska, którą bardzo lubię prywatnie. Jest bardzo fajną, ciepłą i miłą osobą. I jak czytam artykuły na jej temat, to po prostu aż mi się robi źle, robi mi się przykro. Też mi się wydaje, że jest tak, że w momencie, kiedy zrobisz jedną rzecz <clears throat> źle, to wtedy ciągnie się to za tobą przez kilka ładnych lat. A kiedy zrobisz 50 rzeczy dobrze, to nikt niestety tego nie zauważa. Patrząc na swoim przykładzie, nikt nie napisał na przykład o tym, że moje wszystkie piosenki były grane w stacjach radiowych, że piosenka Sabotaż miała 4. miejsce najczęściej granych utworów na playliście polskiej. Ale w momencie, kiedy ubrałam bluzę z niecenzuralnym napisem, co zrobiłam z czystą premedytacją i ze świadomością, napisali o tym wszyscy.
Zwrot pamiętamy, było to określenie damskich narządów płciowych. Wytniemy to.
Pizda.
A pizda.
Tak.
Jak ty bluźnisz?
Przeklinam.
Ile ty masz lat?
20.
A mama co na to powie?
Mama wie. <laughs> Moja mama jest cudowna. To jest tak wspaniała osoba.
A mama nie miała problemów z tym, że wyszłaś z napisem pizda na t-shircie, na bluzie?
Nie, nie, zupełnie nie.
O!
<laughs> Nie, to nie jest tak. To jest coś innego, jakbym ja pokazała, tak? Ale w momencie, kiedy mam coś, to...
Jakbyś co?
<laughs>
A dałabyś radę utrzymać się z samej muzyki? Z koncertów, z płyty?
Tak, tak.
Tak.
Jak to się stało, że w twoim teledysku wystąpił Zombie Boy?
Zobaczyłam Zombie Boya w teledysku Lady Gagi.
Mojej koleżanki.
Tak.
No.
I powiedziałam, że on wystąpi też w moim teledysku, oglądając ten teledysk. Może to zabrzmieć bardzo próżnie, ale wszystko, co sobie zakładam w życiu, jakie są moje założenia, to wszystkie je realizuję. Nie ma takich, które nie zostaną zrealizowane. Ja po prostu mówię, że ja to będę miała i ja to mam. I nie dlatego, że uważam, że jestem piękna, cudowna, zdolna i powinnam dostać wszystko, o czym marzę, tylko że ja na to bardzo ciężko pracuję, ja w to bardzo wierzę, jestem bardzo zdeterminowana.
Czy Zombie Boy pomógł w karierze?
Tak, na przykład piosenka Sabotaż teraz jest w pierwszej dwudziestce Dance Chart w Szwecji.
A co daje ci szczęście?
Robienie tego, co kocham, bez spotykania na swojej drodze takich mocnych przeszkód, które sprawiają, że mam jakieś ubytki w psychice po pewnym czasie, bo jest ciężko trochę.
A kto cię zranił najbardziej?
Najbardziej zawiodły mnie chyba osoby, które uważałam za najlepszych przyjaciół.
Jesteś bardziej blogerką czy bardziej wokalistką?
Jestem wokalistką.
Nie rzuć.
Ja prowadzę bloga lifestyle'owego, którego czyta bardzo dużo osób. Niemniej jednak chcę być postrzegana jako wokalistka.
Jesteś zamożna?
Nie, zupełnie nie. <laughs> Co za pytanie?
Masz własne pytanie? Puh! Masz własne mieszkanie. Powiedziałem pytanie. Mała. Czy masz własne mieszkanie?
Nie.
Masz własne mieszkanie?
Nie.
Ile razy podchodzi do prawa jazdy?
Nie wiem, czy masz nawet tyle odcinków.
Ja mam dla ciebie świetny pomysł. Ja zadzwonię do ciebie, ustaw sobie jako dzwonek sabotaż i powiedz, o przepraszam. Przepraszam, mój utwór. Ząg.
No.
Może ci się nie obleje.
Nie, nigdy w życiu tego nie wykorzystywałam w żaden sposób.
<laughs> Nie.
Naprawdę? A ty wykorzystywałeś?
A powiedz mi, a gdzie będzie... <laughs> Oczywiście, że nie.
Mhm.
Ty, to jest moje talk show, a nie twoje.
No dobra, mów.
Weź się skup na odpowiedziach. Zapomniałem pytania.
O nie.
A właśnie, dziecinko, masz dopiero 19 lat, a co to za staniczki takie ostatnio na jakiejś imprezie z świeczkami?
To był strój artystyczny. <laughs> Nie każ mi się uśmiechać, mam brzydką twarz. Jak się uśmiecham.
Wyglądasz jak Shrek.
Shrek.
No ale zaraz, masz 19 lat i na wierzchu?
Ale co tam było na wierzchu?
No Munio, no.
Ale no właśnie nic tam nie było na wierzchu, tam był tylko staniczek.
Przypominasz sobie jakąś wpadkę na koncercie albo w jakimś wywiadzie, w programie na żywo?
Miałam kiedyś wpadkę na koncercie najgorszą.
Bo czasami na koncerty, na występy na żywo dopinam sobie takie dopinki włosów. Żeby mieć dłuższe włosy, gęstsze. No tak baby głupie robią. No i śpiewam, śpiewam. Macham tymi rękoma, macham, nie? Macham. I bransoletkę miałam taką, która mi zaczepiła tą dopinkę, nie? Ja tak wyciągam z tą dopinką razem, ona mi tak, wiesz, szura, nie? W powietrzu, ja nią macham. I dopiero mój tancerz mówi, Boże, co się dzieje?
Trzy rzeczy, które byś wyniosła z palącego się domu.
Kota?
Masz kota?
No, Lusie. Jest taki super, naprawdę, to jest...
O. Zaraz, jest czy jest? W sensie jest, ano jest. W sensie <laughs> kobieta, w sensie...
W sensie jest mężczyzną, ale ma damskie imię.
Dlaczego?
Nie wiem, tak wyszło.
Maddox nadał to imię.
Nie, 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 nie. Nie, dlaczego?
<laughs> Nie wiem, przyjaźń się jakoś tak wyszło, że może Maddox.
<laughs> Nie, nie, nie. Lusia rzeczywiście wyszło chyba ode mnie, z tego co pamiętam. Boże, ja bym tyle rzeczy wyniosła.
Masz tylko trzy możliwości. Mnie nie ma w tym domu, więc jedna.
Ale osobę też mogę wynieść? Pod pachę?
Nie, już nie, osoby nie. Chłopaka nie ma w domu.
Powiedzmy, że nie ma, że no tak, nie ma go w domu, tak? No to
Chłopak jest zombie boyem. <laughs> Na spacerze w sensie.
kota pod pachę. Nie potrafiłabym się też zdecydować, który mam wziąć komputer, bo mam dwa komputery. I nie wiem, na którym są ważniejsze informacje. Nie wiem...
A u mnie bida, jeden się rozpada. No dobrze, czyli nie wiemy, co byś wyniosła z domu, a jeszcze mnie ciekawi... A pamiętasz taką słynną imprezę?
Nie pamiętam żadnych imprez. Znaczy nie to, że nie pamiętam żadnych imprez, pamiętam wszystkie. Dziwnie to zabrzmiało. Dobra, no jaką imprezę?
A pijesz alkohol?
Zdarza mi się.
A jaka?
Ale to ja powinnam się ciebie zapytać, czy to ty pijesz alkohol?
Piję tylko Jamesona. Dostałem 20 butelek.
No dobrze, ale tak, gdzieś znowu, patrz, ja cię śledzę.
Widziałaś?
Ja normalnie śledzę twoje życie i twoje aktualizacje.
I follow you, I follow you.
Tak, dokładnie.
Ale zaraz, a jaka ty jesteś po alkoholu?
Tak na co dzień. Jestem bardzo nieśmiała i zamknięta w sobie, natomiast się otwieram. Ale nie miałam też dużo sytuacji, żeby zweryfikować to, jaka jestem, bo nie jestem często pod wpływem alkoholu, no wiadomo.
Pamiętasz? No, raz na tydzień?
Nie, nie, no proszę cię. Kilka razy w życiu może.
<laughs>
No tak, nie mierz wszystkich ludzi swoją miarą.
A ja mam trzy pokoje tam. Gówniara, 19 lat wytatuowana z cyckami na wierzchu chodzi.
Z jakimi cyckami, proszę cię? Czy ty widziałeś kiedyś moje cycki?
A czy widziałeś kiedyś mnie pijanego?
Oczywiście nie raz!
Pozwoliliśmy naszym fanom zadać tobie parę pytań na Facebooku. Jak widzisz, laptop nie pierwszej klasy jest. 90 lajków, 3 udostępnienia.
Nie pierwszej młodości. Nie wiem, czy się śmiejesz z tego, czy z tego, co tam czytasz, natomiast...
Nie, z jednego pytania, które zobaczyłem.
A co?
Aligator pyta, czy Zombie Boy ma wytatuowanego Kutiego.
Kutiego? Boże! Nie mam pojęcia, czy ma wytatuowanego Kutiego.
Kto jest twoim największym autorytetem? Pyta Jakub.
Mogę powiedzieć, że bardzo dużym autorytetem jest moja mama. Moi rodzice.
Anna pyta, jaki ma pani stosunek do aborcji, czy sama by się pani na nią zdecydowała?
Nie zastanawiałam się nad tym w żadnym stopniu. Niemniej jednak odpowiem tak, że ja uważam, że każdy jest kowalem własnego losu.
Czego nie lubisz w Polsce?
Jakbym powiedziała ludzi, to by było stwierdzenie zbyt ogólne. To nawet chyba nie jest stwierdzenie trafne. Po prostu mentalności, którą mamy. Po prostu mentalności, tak. Bo każdy człowiek, ja w to głęboko wierzę i tak jest, jest wyjątkowy, ma w sobie coś wyjątkowego. Tylko po prostu musi mieć siłę i determinację na to, żeby to odkryć, żeby to pielęgnować i żeby to włączyć w swoje życie. I każdy jest w stanie osiągnąć sukces.
Czy chciałabyś mieć ze mną dzieci?
A po kim by co odziedziczyły?
No, jak to iPhony po mnie. No, oczy po mnie, no, nos po mnie.
Mhm.
No, hal.
To bym musiała się zastanowić, wiesz? Ty pewnie ze mną też nie.
Poczekaj, nagram pożegnanie, potem wyjdź. <laughs> Standardowe pytanie, którego ja już nie mogę zadać, bo zadaję za każdym razem. Emilia pyta, oczywiście standardowe pytanie, co byś zrobiła, gdybyś zastała swojego chłopaka z innym. Rozszerzyła pytanie.
To znaczy, ja jestem zazdrosna wewnątrz siebie, ale zupełnie tego nie pokazuję.
Twój koleś bzyka się z laską, a ty wychodzisz.
Nie, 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 nie. W takiej sytuacji to wiadomo, no to byłby Saigon.
Co byś zrobiła? Damian. <laughs> To jest sabotaż. W drugiej części tego pytania jest napisane: moje pytanie jest najlepsze, jak się nie pojawi, to znaczy, że Łukasz nie ma jaj. Czemu bierzesz się za śpiewanie, gdy tego nie potrafisz?
No co ja mam odpowiedzieć?
Zaśpiewasz mi swój singiel?
Tak, mogę zaśpiewać kawałek refrenu.
O, super!
Chcę słyszeć la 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 love you, move me la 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 love you, move me la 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 love you, oh, oh, oh. Tak, to jest kawałeczek refrenu.
Kochanie, i tak na koniec powiedz, czego mogę ci życzyć?
Wody na przykład więcej.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, ja tobie również życzę wszystkiego najlepszego.
A gdybyś miała mi zadać jakieś pytanie, takie byś zadała?
Jesteś w związku?
Tak, ze sobą.
No, <laughs> ja nie pytałam z kim.
<laughs> Największa szansa, że się nie zdradzę, nie zawiodę, nie zapomnę o swoich urodzinach.